Niezbędne do skutecznego inwestowania jest za to regularne spoglądanie na aktywność Donalda Trumpa w social mediach. Tym razem znowu zmienił on ton w sprawie wojny na Ukrainie. Jeszcze niedawno twierdził, że Kijów nie ma żadnych kart do gry i sugerował oddanie części terytorium Ukrainy w zamian za pokój. Teraz, po spotkaniu z Wołodymyrem Zełenskim, twierdzi już, że Ukraina z pomocą Europy może spokojnie odzyskać 20% ziem zajętych przez Rosję. No to brzmi jak ostry zwrot, ale w praktyce to raczej jest element nowej strategii wobec Putina. Przejście z marchewki na kijek. Do tej pory Trump stosował wobec Moskwy politykę dużych zachęt, przeciągając decyzję o nowych sankcjach, dając Putinowi sporo czasu. Nawet po szczycie na Alasce, gdzie rozmawiali o potencjalnym pokoju, zamiast realnej presji pojawiały się tylko groźby i ostrzeżenia. Kreml chyba odebrał to jako symbol słabości i wzmocnił ataki na Ukrainę, a nawet zaryzykował incydenty w przestrzeni powietrznej NATO. A teraz prezydent USA mówi otwarcie: Putin się przeliczył i sugeruje on, że Rosja to papierowy tygrys, który coraz bardziej dławi się kosztami wojny i że czas ponieść cenę agresji. Trump domaga się od sojuszników radykalnego ograniczenia importu rosyjskich paliw i nałożenia nawet 100% ceł na kraje potencjalnie wspierające Rosję, jak Chiny czy Indie, które to zwiększyły zakup surowców z Rosji po 2022 roku. To akurat będzie dość trudny warunek do spełnienia, bo Unia Europejska już mocno ograniczyła ten import, ale wciąż istnieją wyjątki, jak Węgry i Słowacja, i to się raczej nie zmieni. A do tego dochodzi problem zależności od handlu z Chinami, którego Bruksela nie chce i nie może nadwyrężać takimi sankcjami. Dla Rosji oznacza to raczej tyle, że gra na przeczekanie i liczenie na taką amerykańską pobłażliwość powoli się kończy. Zachęty się skończyły, nie zadziałały, teraz wchodzą kary. I choć Trump nadal zostawia sobie furtkę do wielkiej umowy z Moskwą, to rosnąca presja ekonomiczna, jeśli faktycznie zostanie zrealizowana, może okazać się dla Kremla o wiele bardziej bolesna niż kolejne pakiety broni dostarczane na Ukrainę. Czy ta nowa strategia zostanie ostatecznie wdrożona i utrzymana, czy to tylko kolejny epizod w zmiennej narracji Trumpa, no to akurat zobaczymy dopiero po fakcie.